Dostaniesz czterysta złotych, jeżeli wygramy z Maltą. Ostatnia taka okazja na meczach reprezentacyjnych, ostatnia okazja, żeby zgarnąć sobie cztery stówy na grę, ryzykując tylko dwa złote. Jeżeli wygramy, cztery stówy są twoje, powiem o tym zaraz nieco więcej. No witam serdecznie na kanale Obstawiamy, bardzo miło, że wpadłeś. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę tutaj pod filmem i dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Przedostatni mecz z reprezentacjami i powiem wam szczerze, że ja się cieszę, bo na kanale zdecydowanie lepiej idzie ludziom typowanie piłki nożnej klubowej. No nie jest tajemnicą, że te reprezentacje nie oddają za bardzo, więc troszkę, szczerze powiem, cieszę się, no, że się kończą. Do kuponów przejdziemy za chwilę, zaczynamy od promocji powitalnej, bo tak jak mówiłem wczoraj, tak powtórzę i dzisiaj, no to jest tak naprawdę ostatnia szansa, żeby czterysta złotych przytulić, ryzykując dwa złote. Jest to promocja powitalna na czterysta złotych za zwycięstwo Polski z Maltą w Superbecie dla każdego nowego gracza. Jeżeli jesteś graczem, który nie ma jeszcze konta w Superbecie, a twierdzi, że warto zaryzykować dwa złote na zwycięstwo Polaków, to to jest temat dla Ciebie. Jeżeli chciałbyś skorzystać, musisz oczywiście założyć sobie konto w Superbecie z linku, który zostawiam w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak sobie zerkniesz na sekcję komentarzy, pierwszy od góry komentarz jest z linkiem do Superbeta. Klikasz sobie w ten link i zaczyna się proces zakładania konta. Musisz zaakceptować zgody marketingowe, czyli po prostu w okienku zaznaczyć, że akceptujesz, rozpocząć proces weryfikacji konta gracza i wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. Te czynności zapisują Cię do promocji na mecz Malta-Polska. Z pięćdziesięciu złotych, które wpłaciłeś w jednej wpłacie, nie dwadzieścia i trzydzieści na przykład, tylko pięćdziesiąt złotych jednorazowo, za dwa złote z konta depozytowego, nie za freebet, musisz zagrać taki oto kupon. To jest kupon na to, że Polska wygra z Maltą. Po prostu, że wygramy. Czyste zwycięstwo Polski i tyle. Dwa złote na to dajesz, jeżeli twierdzisz, że sobie z Maltą, no trochę się śmieję, bo moim zdaniem bez problemu ich porobimy, nie? Nawet jak w grupie jest już wszystko jasne, no to warto budować mental drużyny zwycięstwami, nie? Jeżeli twierdzisz, że Polska wygra, grasz taki kupon za dwa złote, to musi być twój pierwszy kupon na Superbecie. Za pozostałą kasę możesz pograć co chcesz. Jeżeli wygramy, to czterysta złotych w bonusie. czterysta złotych na grę, trzy razy jeden dziewięćdziesiąt jeden obrót, ale to jest czterysta złotych dla ciebie na klejenie kuponów. Jakby nie musisz nic wpłacać dodatkowo, żeby z tego skorzystać. W przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od zakończenia meczu te czterysta złotych pojawia się na Twoim koncie gracza. Więc w mega skrócie, pierwszy krok to jest oczywiście założenie konta w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, akceptacja zgód marketingowych, rozpoczęcie weryfikacji konta gracza, wpłata na minimum pięćdziesiąt złotych, ciach, jesteś zapisany do promocji. Z pięćdziesięciu złotych z konta depozytowego poświęcasz dwa złote na taki oto kupon, kupon na czyste zwycięstwo Polaków za dwa złote, za czterdzieści osiem to możesz pograć co chcesz. Jeżeli wygramy, Superbet regulaminowo ma siedemdziesiąt dwie godziny, żeby czterysta złotych dodać Wam na Wasze nowo założone konto gracza Superbet. Jeżeli ktoś byłby tym zainteresowany i twierdzi, że no warto zaryzykować te dwa złote, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, jest tam link do założenia konta.
No i można działać. Zanim przejdziemy do samych kuponów, jeszcze standardowo dwa konkursy. Jeden robimy na rzuty rożne u nas na Facebooku. Obstawiamy Info nazywa się nasz Facebook i dzisiaj tam jest sto złotych w puli nagród w Superbecie. Około dziewiątej będzie dodany post konkursowy. Jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, masz konto na Facebooku, możesz brać udział, a może jakaś kasa do ciebie wpadnie. Tam codziennie ludzie wygrywają freebety na grę, nie? Czy to bonusy. Zerknij sobie, w opisie pod filmem jest link do naszego Face'a. I jeszcze szybki konkurs tutaj, oczywiście standardowe, symboliczne. dwadzieścia ziko na Superbecie. Co trzeba zrobić, żeby powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. Kliknąć tą łapę w górę pod filmem, dziękuję. I w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Maltą a Polską. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet, nie biorą udziału w zabawie. Czyli standard komentarze do waszej dyspozycji, a ja przechodzę do kuponów. I tak jak to ma miejsce na reprezentacjach, tak i dzisiaj są debiuty. Stała ekipa wróci dopiero w weekend. Słuchajcie, zaczynamy od propozycji Adriana. No tutaj mamy Trebla i generalnie teraz to już w ogóle z tymi meczami reprezentacyjnymi jest taki temat, że część meczów jest totalnie o nic, nie? Na przykład spotkanie Chorwacja-Czarnogóra, a część meczów nie ma kursów. No ale i tak się propozycje pojawiają, więc lecimy. Zwycięstwo Chorwacji. No dobrze. Chorwacja wygrała ostatnio tego czternastego listopada z Wyspami Owczymi trzy do jednego. Przegrywali jeden do zera, ale wygrali trzy do jednego. Czarnogóra fantastycznie ograła Gibraltar dwa do jednego na wyjeździe, no sukces niesamowity. Jeżeli chodzi o pierwsze spotkanie między tymi ekipami rozgrywane we wrześniu, cztery do zera wygrała Chorwacja. No kurs na Chorwację jest totalnie bidny, ale jakby nie dziwi to, nie? No Chorwacja raczej jest faworytem, nawet jak już wszystko jest w tej grupie rozstrzygnięte, to jest to ekipa, która faworytem zdecydowanie jest. Z tej samej grupy mamy dorzucony handicap na ekipę czeską. No tutaj raczej pod to, że, no bo wiadomo, Chorwacja ma dziewiętnaście punktów po siedmiu meczach, nie? To jest ostatni mecz grupowy. Czesi mają punktów trzynaście. No tu jest wszystko jasne, totalnie wszystko. No ewentualnie, no nie, bo Wyspy Owcze zagrały już osiem meczów, no to nic Czechom się już nie stanie tutaj, nie? E, wiadomo, że yy, klasyfikacja, nie, no to są baraże i tak z drugiego miejsca, więc yy, nic tu, nic tu nie wpłynie, na nic ten mecz nie wpłynie. Mamy propozycję zakładu na to, że Czesi wygrają z handicapem. Jeżeli chodzi o pierwsze spotkanie, no było cztery do zera. No był handicap, czyli tutaj widzę jest trzymanie kciuków za podtrzymanie tendencji w jednym i w drugim meczu. I mamy jeszcze dorzucone rożne, ty, w drugiej lidze hiszpańskiej. No, w końcu coś ciekawego się dzieje. Rzuty rożne w meczu pomiędzy Cultural Leonesa a Malagą. No i proszę bardzo, jeżeli chodzi o ostatnie mecze gospodarzy, to mi się podoba, ty. E, dwa, osiem, dziesięć, osiem, dziesięć. Ten ostatni mecz tylko taki trochę dupowaty, bo dwa rożne to jest totalna bieda, ale wcześniej osiem, dziesięć, osiem, dziesięć nie najgorzej. Jeżeli chodzi o rzuty rożne w meczach Malagi, cztery, jedenaście, dziewięć, dwanaście, dziesięć. Też tylko ostatni taki kiepskawy, ale poza tym praktycznie wszystko z overem, nie? Więc coś takiego od Adriana. Idziemy dalej. O, dalej też mamy rzuty rożne. Rzuty rożne mamy od Daniela, rzuty rożne underdogów, no.
Rzuty, o i to bardzo dużych underdogów, znaczy tu spojrzałem sobie na ten, spojrzałem sobie na, proszę ciebie, na Litwę, nie? Generalnie z rzutami rożnymi underdogów jest tak, doskonale pewnie już to wiecie, że linie są wystawione dosyć nisko, a kursy na te dosyć nisko wystawione linie są dosyć fajne. I często ludzie, ludzie to łapią, nie? Tutaj mamy rzuty rożne Słowacji na wyjeździe z Niemcami. Jeżeli chodzi o ostatnich pięć meczów kwalifikacyjnych Słowacji, to mamy odpowiednio nabijane rzuty rożne drużynowo. trzy, pięć, cztery, cztery, pięć. Co ciekawe, w tym pierwszym meczu, notabene wygranym z Niemcami dwa do zera na własnym terenie, Słowacja nabiła pięć rzutów rożnych, więc tutaj jest potencjał na to, żeby ten wynik, nawet nie muszą go powtórzyć, nie? Bo linia jest o wiele niższa niż pięć rzutów rożnych. Do tego mamy rzuty rożne Litwy, tego się ba- trochę bardziej boję, bo pewnie Holandia jest taką ekipą, która no może nie pozwolić tutaj za wiele Litwie zrobić, nie? W pierwszym meczu między tymi ekipami Litwa nabiła jeden rzut rożny na własnym terenie i to właśnie o tym mówię. Poza tym Litwa nabija cztery jeden, cztery dwa w ostatnich meczach. No zobaczymy, tutaj też bardzo niska linia na te rzuty rożne, więc trzeba trzymać kciuki, żeby te niskie linie oddały profit. Trzecia propozycja, dosyć ciekawa, bo tutaj ciut poniżej podwojenia mamy. Propozycja od Marcina. Mamy zakład na to, że Irlandia Północna z Luksemburgiem strzeli minimum dwa gole. E, tutaj sytuacja w grupie wygląda tak, mili państwo, że raczej jest już wszystko jasne. To znaczy wszystko jest jasne dla Irlandii i Luksemburgu, bo jest jasne, że no te ekipy nie zagrają ani w barażach, ani nie awansują bezpośrednio do Mistrzostw Świata, nie? Bo Niemcy przed szóstym meczem e, ostatnim mają dwanaście punktów. Ciekawa sytuacja między Niemcami a Słowacją, bo Niemcy dwanaście punktów, Słowacja dwanaście punktów, więc ten bezpośredni mecz no zadecyduje tak naprawdę o tym, kto pojedzie bezpośrednio na mistrzostwa, a kto jeszcze będzie musiał powalczyć w barażach, nie? Ale jeżeli chodzi o Irlandię i o ich pierwsze spotkanie z Luksemburgiem, no to proszę ciebie, grali czwartego września. No Irlandia strzeliła na wyjeździe trzy gole, wygrywając trzy do jednego. Tutaj muszą strzelić minimum dwa gole. Dodatkowo w meczu pomiędzy Czarnogórą a Chorwacją jest liczone na to, że zobaczymy albo gole po obu stronach, albo overa dwóch i pół goli, minimum jedno z dwóch. No zakładam, że jest tu liczone na to, że Chorwacja załaduje trzy gole i, i tyle w temacie, nie? Jeżeli chodzi o ostatnie mecze kwalifikacyjne Czarnogóry, pięć ostatnich trzy razy ten scenariusz się pojawiał. Jeżeli chodzi o pięć ostatnich meczów Chorwacji, też trzy razy ten scenariusz się pojawiał. W meczu rozgrywanym ósmego września Chorwacja wygrała cztery do zera, więc nie było B T T S a, ale był over dwóch i pół goli, więc ten zakład by siadł przy wyniku cztery do zera, nie? No bo minimum trzy gole muszą być strzelone przez no, obie ekipy. Może to jedna ekipa strzelić i to siada. No tutaj tysiąc sto złotych, ciut poniżej podwojenia, dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć może wrócić. Czwarta propozycja. <laughs> To jest dopiero kupon, ty. Czwarta propozycja jest od Piotra. Tu by mi się Freddy przydał, bo Freddy lubi takie właśnie mm, e, takie ligi jak Argentyna i Brazylia. Ty, słuchaj, jaką sklejkę mamy. Mamy over półtora gola w meczu pomiędzy Platense i Gimnasją. To jest w ogóle argentyńska liga, nie? E, widzisz, nie, nie wszyscy ludzie żyją meczami reprezentacyjnymi e, w Europie, nie? Kwalifikacjami do Mistrzostw Świata. Mamy od Piotra zaproponowany zakład na to, najpierw ten overek półtora, że w meczu pomiędzy Platense a Gimnasją będą minimum dwa gole. E, wiadomo, że ten kurs od razu ci wskazuje na to, że sem-, są to ekipy dosyć underowe, nie? Bo jeżeli chodzi o mecze gospodarzy, e, w piętnastu rozegranych meczach do tej pory średnia goli dwa dwadzieścia sześć w lidze. Gorzej, jeszcze gorzej wygląda to, jeżeli chodzi o tą Gimnasję, bo to jest jeden przecinek osiem gola na spotkanie średnio, więc naprawdę underowe ekipy. Dorzucony mamy do tego zakład, a w sumie może to jest podstawowy zakład, że e, Defensa i Justica nie, nie przegra meczu z tym, z tą Rivadavią i zobaczymy minimum <laughs> dwa gole w meczu, nie? No się śmieję, bo ja w ogóle tych ekip nie znam, nie śledzę tego, nie? Ale jak tak sobie patrzę, to to jest pojedynek gdzieś tam w dole tabeli. Justicia trzy mecze z rzędu przerżnięte, e, a ta Rivadavia to jest w ogóle ostatnia ekipa w stawce, piętnasta ekipa w stawce. No i tutaj jeżeli chodzi o średnie goli też mega an-, ar-, chyba Argentyna jest underową ligą, nie? Gospodarze średnio dwa przecinek zero sześć gola na mecz, goście jeden dziewięćdziesiąt trzy. No ciekawy jestem, czy taki, no troszkę dla nas pewnie egzotyczny pomysł, czy to w ogóle odda, nie? Na pewno sobie ten kupon będę śledził, to znaczy Justicję będę śledził, bo jest o dwudziestej pierwszej, a to Platenzę pewnie sobie sprawdzę rano, bo dwudziesta trzecia trzydzieści zaczynają. Także jestem ciekawy, no coś takie, trzymam kciuki, panie Piotrze, żeby to oddało. O teraz będzie, teraz będzie bomba na pięćdziesiąt tysięcy, chyba ostatni taki mocny kupon na mecze reprezentacyjne. Ale zanim do tego przejdę, to zaproszę jeszcze do naszej grupy na Facebooku, bo mamy grupę na Facebooku, w której mamy ponad sto tysięcy ludzi. Serdecznie zapraszam każdego z Was. Na grupie oczywiście pojawiają się kupony zagrane, przegrane, wygrane, pytania, czy warto kontrować. Wrzucam jakieś tam ostatnie grupy, y, ostatnie kupony z grupy teraz na ekran. No i grupa na Facebooku ma to do siebie, że jest dostępna dla każdego, kto posiada Facebooka. No i tyle. Możesz sobie zerknąć na opis pod filmem, kliknąć w ten link do naszej grupy, wysłać prośbę o dołączenie, jeszcze dzisiaj będziesz dodany i pamiętaj, że absolutnie nie musisz się tam udzielać, nie? Nie musisz rzucać kuponów, możesz sobie po prostu śledzić, co się na grupie dzieje. Serdecznie zapraszam, link jest w opisie pod filmem. A teraz kupon od Macieja. No mamy sklejeczkę, nie? Gigantyczna, totalnie gi-, ja, ja ostatnio już mówiłem, że nie wiem, czy jakąś większą kasę ładowałbym na reprezentację, nie? No tu jest duża kasa ładowana na reprezentację. Jest, słuchajcie, sklejka na nasz mecz, to sobie go zostawimy na za chwilę. Mamy handicap na Holandię. No, no tu wiadomo, nie? Holandia bezpośredni awans na mistrzostwa, fajnie, jest to załatwione. Czytam, czytałem, że Koeman się wkurwił na swoich piłkarzy, że tylko zremisowali z Polską, to może będą chcieli teraz na zakończenie tych kwalifikacji tutaj łupnąć mocno tą Litwę, nie? No jakby jest taki scenariusz na pewno, ale też pamiętajmy, że siódmego września te ekipy grały ze sobą i Holandia na wyjeździe wygrała tylko trzy do dwóch. Tutaj mamy zaproponowany, proszę ciebie, handicap na Holandię, nie? Do tego mamy zaproponowane rzuty rożne Luksemburgu na wyjeździe z Irlandią Północną. No generalnie ten Luksemburg nie bije jakoś tragicznie rzutów rożnych, bo oni nawet w ostatnim meczu z czternastego listopada z Niemcami nabili cztery rzuty rożne, nie? Wcześniej też nabili cztery rzuty rożne, w pierwszym meczu z Niemcami nabili zero, jeszcze jeden mecz było cztery rzuty rożne, no i w pierwszym meczu z Irlandią nabili dwa kornery.
No tu jest proponowana linia na rzuty rożne właśnie gości, ekipy przyjezdnej. Czekaj, tu wszystko... Aha, bo to jest ta grupa z Niemcami, tak, tak, czyli tu jest wszystko jasne. No i mamy ten mecz Polski, nie? Ty słuchaj, jest zakład na to, że strzelimy z Maltą gola w obu połowach. Jest zakład na to, że Malta nabije rzuty rożne. Oni w pierwszym meczu z nami nabili trzy rzuty rożne, ale poza tym w czterech ostatnich meczach kwalifikacyjnych nie za dużo, bo nawet w pięciu sobie tu wynotowałem. jeden jeden, dwa dwa, dwa. No nie biją dużo kornerów, nie? To jest zaproponowany właśnie, jest zaproponowana linia na rzuty rożne Malty i jest jeszcze zaproponowany over goli. W ogóle trzeba pamiętać, że Malta wygrała z Finlandią ostatnio jeden do zera. Kiedy oni grali? Eee, trzy, też czternastego listopada, no. E, I tu jest zaproponowany też overek goli, czyli bardzo fajny kursowo bet builder na mecz Polaków. I znowu jakbym miał wybrać jakiś typ, który mi się nie podoba, no to chyba wybrałbym rożne Malty, szczerze mówiąc, nie? Podobają mi się gole Polaków w obu połowach, no bo to jest kurs fajny, nie? Podoba mi się over goli. trzy do jednego, nie, trzy do jednego, trzy do zera ich walimy normalnie, trzy do zera ich walimy. Handy na Holandię do przeżycia, no i rożne Luksemburga też nie najgorsze, nie? Nawet z Niemcami na wyjeździe potrafią cztery nabić, czy tam u siebie, to, to czemu by nie mieli nabić rzutów rożnych z Irlandią, nie? No, no ponad pięćdziesiąt koła tu jest. No, tydzień bym chwalił ten kupon, jeżeli coś takiego by się udało, nie? No ale to wiadomo, że ostatnie dni pokazują, że nie jest łatwe typowanie tutaj u nas na kanale, przynajmniej tych meczów reprezentacyjnych, nie jest to żadna tajemnica. Kciuk trzymany, niech to, niech to siada. I zobacz teraz jaka, jaka różnica, nie? Jaki kontrast. Tutaj u Macieja gigantycznie mocno ładowany kupon, a Filip wjeżdża sobie za trzysta sześćdziesiąt ziko na tysiąc osiemset złotych na dwa duże overy goli. No i mamy właśnie taki over trzy i pół goli, słuchajcie, w meczu Mal... Podoba mi się, fajnie wysokie kursy łapane. Over trzy i pół goli w meczu Malta-Polska, over trzy i pół goli w meczu Niemcy-Słowacja. No tutaj różnica w tych meczach jest taka, że w sumie nie ma, nie, no jest różnica. Malta-Polska to no o nic, bo my zagramy w barażach, więc tutaj tak naprawdę mecz o budowanie mentalu zwycięzcy, można powiedzieć. Za to spotkanie Niemcy-Słowacja tak naprawdę mecz o pierwsze miejsce w grupie i zapewnienie sobie bezpośredniego awansu na Mistrzostwa Świata, nie? Bo tak jak wam chwilę wcześniej wspominałem, no Niemcy dwanaście punktów po pięciu meczach. Słowacja dwanaście punktów po pięciu meczach. Słowacja pierwszy mecz z Niemcami wygrała dwa do zera czwartego września na własnym terenie. No bardzo ciekawie zapowiadające się spotkanie, nie? Tutaj po prostu jest ładowany pitos trzysta sześćdziesiąt złotych na dwa wysokie overy od Filipa. I ja bardzo mocno będę za to kciuka ściskał. Przedostatni kupon jest od Wiktora. O tutaj mamy dziewięćset złotych na dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery poniżej podatkowego podatku, ale powiem ci szczerze, że ja złotówki na gola Malty bym nie postawił, nie? Nie postawiłbym ani zety na gola Malty. O, ja wiem, że tu niektórzy gadają, że okej, gramy lepiej, gramy coraz lepiej za Urbana, ale defensywa i tak jakieś tam babole popełnia. No i dobra, no to popełniła, znaczy babola, no straciliśmy gola z Holandią, nie straciliśmy gola z Litwą, nie straciliśmy gola z Nową Zelandią, no straciliśmy jednego gola z Finlandią, straciliśmy jednego gola z Holandią w tym pierwszym meczu. No nie wiem, dla mnie to nie jest jakiś mega dobry bet. No ja wiem, że Malta ograła Finlandię jeden do zera na wyjeździe ostatnio, ale ja jakoś turbo przekonany do gola Malty nie jestem, szczerze wam powiem. Mimo tego, że to jest trochę mecz o pietruchę, no tutaj jest gol Malty, jest dorzucone po prostu zwycięstwo Irlandii, no czyli to zwycięstwo Irlandii raczej po prostu pod faworyta grane, no bo tu wiadomo, pierwszy mecz, e, Irlandia na wyjeździe wygrała trzy do jednego, teoretycznie punktują lepiej w tych kwalifikacjach, są teoretycznie ekipą lepszą piłkarsko, czyste zwycięstwo Irlandii i gol Mal- Malty, który totalnie mi się nie podoba. A ostatnia propozycja, jeszcze raz mocniejsze kursy łapane od Jakuba, słuchajcie, handicap na Holandię i handicap na reprezentację Polski, to mi się podoba. No wydaje mi się, że ta Holandia może na takim, znaczy no niekoniecznie w kurwie, ale takiej sportowej złości wejść w ten mecz z Litwą, bo no wiesz, no, chcesz wygrywać, nie? Jeżeli jesteś stany, stawiany w roli faworyta, mówię tutaj o meczu Holandii z nami, no to chcesz wygrywać te mecze, nie? Pewnie jakaś tam sportowa złość u niektórych zawodników, nie mówię, że u każdych, bo to każdy ma jakieś tam inne podejście pewnie, ale gdzieś tam taka sportowa złość może się uruchomić, nie? Więc tutaj handicap na Holandię na własnym terenie z Litwą i handicap na Polskę na wyjeździe z Maltą. Handicap na Polaków bardzo mocno mi się podoba. I jeżeli chodzi o kupony, to by było na tyle. Jeszcze Ci przypomnę, że to jest ostatnia okazja, żeby czterysta złotych odebrać za zwycięstwo reprezentacji Polski z Maltą. Do dwudziestej czterdzieści cztery masz czas, żeby sobie z tego skorzystać. A skorzystać może każdy, kto dzisiaj założy sobie konto w Superbecie, bo to jest promocja w Superbecie, z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jeżeli ten temat Cię interesuje, klikasz sobie w ten link, który jest w pierwszym komentarzu od góry i zaczyna się proces zakładania konta. Musisz zaakceptować zgody marketingowe, okienko zaznaczyć, że akceptujesz, rozpocząć proces weryfikacji konta gracza i wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. Te czynności zapisują Cię do promocji na mecz Malta-Polska. Z pięćdziesięciu złotych z konta depozytowego nie za freebet, pierwsze co robisz, dwa, przepraszam, dwa złote na taki kupon. Zwycięstwo Polski, po prostu czyścioch, dwójka, Polska na czysto. Dwa złote na to dajesz. Za czterdzieści osiem ziko, które ci zostało, możesz pograć co chcesz. No i to tyle. Jeżeli Polska dzisiaj wygra, a zagrasz sobie ten kupon za dwa złote, no to czterysta złotych w bonusie dostaniesz w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin na swoje nowo założone konto gracza Superbet. Można działać, promocja dostępna do dwudziestej czterdzieści cztery z linku, po założeniu konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Dzięki za oglądanie do samego końca. Dobrego dzionka zieloności. Jak macie coś pograne, niech wpada. Dobry pitos. Pozdro się elo. No i nara.